Kupiłem sobie taki zestaw do montażu szyb samochodowych. Tu akurat z marki BOLL. Kosztował pięćdziesiąt siedem i pół złotego. I co mamy w takim zestawie? Mamy klej do szyb, mamy takie dwa drewienka oraz taką linkę stalową do wycinania szyby. Mamy taką gąbeczkę do aplikatora. Tu mamy taki grunt. Mamy takie dwa kliny i szmatkę odtłuszczającą. I według mnie warto kupić taki zestaw, no bo i tak, tak czy owak klej musicie dokupić. Ja dokupiłem jeszcze jeden dla pewności, gdyż tak w recenzjach pisali, że tak no na styk starcza mniej więcej na szybę. W związku z tym jak starczy, to starczy, to sobie z tego zrobię zwrocik, a jak nie starczy, no to wiadomo, że jak już będziecie mieli yy, rozłożone ten klej na całej obręczy i na przykład zabraknie wam jakiegoś tam fragmenciku, no to już sobie nie możecie dokupić, no bo to przecież zaschnie, zanim byście nawet do sklepu pojechali czy coś, więc zawsze warto mieć zapasowy, uważam, w zapasie, w rezerwie, a jak coś, to możemy sobie z tego zrobić zwrocik. No i teraz tak, bo są jeszcze takie osobne zestawy, które tam mają jeszcze jakiś tam dodatkowy szpikulec do przebijania, jakieś tam pseudo-skrobaki do usuwania starego kleju, no ale takie rzeczy to zawsze idzie jakimś tam śrubokrętem zrobić, czy, czy coś w tym stylu, a też taki zestawik w zasadzie do wymiany szyby kosztuje podobnie, co ten cały zestaw razem z klejem. W związku z tym, moim zdaniem, to są właśnie raczej niezbędne rzeczy, w razie czego tą żyłkę można sobie dokupić osobno, no a takie już uchwyty jak są, no to już będziecie mieli. Tu generalnie jedna osoba siedzi w środku z jedną rączką, druga na zewnątrz, po przebiciu szpikulcem i przełożeniu tej żyłki, no i tak moja, twoja, moja, twoja się wycina tą szybę żyłką, więc za kilka dni będę próbował, oczywiście będzie z tego filmik. Pozdro.